O właśnie.
Halo.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam zdrówko?
Weź.
A jak, a jak u ciebie zdrówko?
Ja nagrywam teraz film.
U mnie to wszystko dobrze.
I u mnie wszystko dobrze.
Przepraszam, proszę pana, bo sprawy. Jak tam?
Aha.
Słucham?
Weź wyłącz ten telefon.
Co, da pan, da pan majora?
Słucham?
Da pan majora?
Daj to po ślubie.
Przepraszam bardzo, dajcie mi obiad zjeść. Debilizm szerzy się.
Do widzenia.
Widzicie, nie dadzą spokoju dzień i noc. O, pokażę z frytkami. Podgrzałem pulpety i sosem polałem jeszcze frytki. Nie dadzą spokojnie zjeść. No to co zrobisz? O, widzicie, dzień i noc wydzwaniają.
Halo.
Dzień dobry.
Dobry. Słucham?
Czy major ma
Mów wyraźniej, nie bełkocz.
Czy major ma
Weź wyłącz, ja nagrywam film teraz. Ty nie rozumiesz?
Nie.
Ty jak nagrywałeś film, to o, żeby tobie nie przeszkadzać, a jak ja nagrywam, to przeszkadzasz. Uparta osoba. Zbie- zjeść spokojnie nie można.
Bo jak małe dzieci dzwonią.
A to właśnie podali twój numer i twoje dzieci, kochane twoje dzieci, wydzwaniają do ciebie.
To nie moje dzieci, twoje kochane.
Moje? To do ciebie wydzwaniają, a nie do mnie. To widzicie.
Bo mnie, do, bo mnie dokuczają bez przerwy.
No i to można wysłuchiwać. To codziennie, o, w kwietniu będzie siedem lat. To trzeba gdzieś wyjechać na tydzień czasu, odpocząć od tego wszystkiego. Nie wysłuchiwać. Ja tutaj chyba nie jestem potrzebny. A widzicie, dzień i noc
Wariaci.
wydzwaniają. Nie można obiadu spokojnie zjeść.
Wariaci.
Miałem z chlebkiem, ale frytki. Lepiej. Frytki z ziemniakami. To taki obiad.
Wariaci.
Jak ty nagrywałeś, to ja musiałem wychodzić, żeby porozmawiać. A ty nie dajesz mi, mogłem nagrać żadnego filmu. Ja tak mało tutaj nagrywam. Już po prostu mam dosyć. Wyzwaniania. Wyzwaniają dzień i noc do ciebie te.
Debile. Prawidłowo mówisz.
Nie, to krótki film będzie, bo to mam... Ja tu się męczę. Powiem wam, że ja tutaj się męczę. Ja będę musiał chyba położyć się do szpitala. Odpocząć od tego wszystkiego.
Debile są.
No debile, właśnie debile. Odpocząć. Ty mnie psychicznie wykańczysz. Temu ja pragnę gdzieś zamieszkać samemu, bo ja nie mogę wytrzymywać. Tutaj psychika siada.
A ja mogę wytrzymać? Tak bez przerwy dzwonić?
A dobra, proszę się odwalić ode mnie.